Wydaje się, że o tym, gdzie mieszkamy, żyjemy i się uczymy, wiemy prawie wszystko. Okazuje się jednak, że jeśli przyjrzymy się bliżej, świat wokół nas może okazać się nie tylko zadziwiający, ale i zaskakujący. Zresztą przekonajcie się sami.
Jeśli chcecie zobaczyć smerfów raz, szereg zapraszam was.
W niewielkiej wiosce zwanej Trzcianką, ale jak będziecie gadać, to nie będziemy grać, żyje sobie, w dodatku pod nosem niczego nie podejrzewających mieszkańców, całkiem spora gromada tych, co na co dzień, zajęci wieloma sprawami, od czasu do czasu spotykają się w domu papy. I te spotkania, jak się zaraz okaże, mają całkiem szalony przebieg. Jeśli się dobrze przypatrzycie, zobaczycie, jak do domu papy Smerfa biegnie Smerfetka. Dzisiaj wprawdzie gdzieś porzuciła swoje pantofelki i popyla w tenisówkach, ale energii jak zwykle ma za dwoje. Zabrała ze sobą Smerfusia, bo przecież ktoś musi się zaopiekować maluchem.
Smerfusienko ty moje, przestań tak duksać! Ja mam dzisiaj tyle roboty, impreza nas czeka. Papa przyjeżdża. Musisz mi pomóc, więc tak, posłuchaj mnie teraz. Zabaweczki, przygotowałam ci ich mnóstwo i piłka, i to zabaw się, bardzo cię proszę, okej?
Ja nie lubię się bawić sam!
Proszę cię, impreza nas czeka, mam tyle do zrobienia.
Mogę pograć na konsoli papy.
Nie!
To telefon chcę!
Dobra, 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 chodź. Tu, siadaj.
Kochani, ale jak będziecie gadać, nie będzie słychać. Dla Smerfetki to będzie pracowity dzień. Ma przed sobą wiele zadań. Chyba jednak zdecydowała się kogoś zawołać do pomocy. To dobrze, bo przecież Smerfy w Trzciance znane są ze swojej współpracy.
Pracuś! Pracuś! Chodź mi pomożesz, bo tyle pracy mam dzisiaj.
Smerfetko, już do ciebie, nic się nie martw. Torcik przyniosłam, wszystko ładnie ustawimy. Tutaj torcik, musimy sztućce ładnie ustawić. Tu pięknie, żeby było.
Dobrze, dobrze, już, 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 okej.
Smerfy czekały jeszcze na łasucha. A otóż i on, ten co doskonale zna się na wszystkim, co cukiernicze i jeszcze chemii trochę liznął. Poznajecie tego smerfa? Nie jeden raz małe smerfiątka ze szkoły drżały przed jego zajęciami.
O, wołał mnie ktoś! Macie coś do jedzenia?
Nie.
Drożdżóweczkę bym skosztował, Napoleonkę.
Nie.
O ludzie, jaki ja jestem głodny! Macie coś słodkiego?
Nie.
Łasuchu, przestań, proszę cię, przestań, jakby... Przestań już jeść, proszę cię. Zajmij się pracą, zajmij się pracą, tu tyle mamy dzisiaj do...
Łasuszku, rozłóż wszystkie talerzyki.
I tak nasze smerfy wzięły się ostro do pracy, ale w tej wiosce wszyscy mieli jakieś zadania. Niedaleko na polu, jak się dobrze przypatrzycie, to zobaczycie smerfa ogrodnika, który wytrwale plewi nasze smerfowe grządki. Ciężko pracuje, bo rośnie tu u nas wszystko, że ho, ho! Właśnie sobie przypomniał, że dzisiaj narada w domu papy i czym prędzej rusza do chatki.
Jest i następny, okej, dobrze. Hej, chodź!
Przyniosłem trochę kwiatów z naszego ogrodu. Przydadzą się na stole.
O, tak, tak, śliczne. Śliczne. Smerfetko, proszę.
A cóż to za hałasy? To przybyły do domku dwa smerfy od zadań specjalnych. Ten pierwszy, spójrzcie, jaki wielki koszyk niesie przed sobą. Przyrodnik był dzisiaj w lesie, a okolice u nas w grzyby bogate.
Jest następny.
Słuchajcie, słuchajcie, nie uwierzycie. Jak zbierałem dzisiaj grzyby w lesie, to usłyszałem, jak taki świerkały, że gdzieś Gargamel z klakierem się tu czai. Miejmy się na baczności.
O, a to idzie kucharz, słyszycie? Chochla w garnkach stuka. Oj, będzie dzisiaj grzybowa na spotkaniu u papy.
Ja też tak słyszałem, gdy jagody zbierałem. Nawet wysłaliśmy Zgrywusa na zwiady, żeby nas ostrzegł przed tym kocurem i jego panem.
I tak w domku papy Smerfa gwar robił się większy i większy. Ci siadali przy stole, ci układali, co jeszcze było potrzebne. Smerfuś grał na konsoli albo na komórce, a jeszcze wielu smerfów brakowało. Czekano na Harmoniusza i cukiernika, którzy o duchowych sprawach często toczyli rozmowy. O, idą. Poznajecie? Harmoniusz nawet gitarę wziął ze sobą. Zapowiada się dzisiaj długie spotkanie. A cukiernik przyniósł to, na co Łasuch czekał najbardziej. Ciasteczka. Pewnie tego nie wiecie, ale takich słodkości, jakimi raczy nas od czasu do czasu cukiernik, dawno nie próbowaliście. Rarytasy. Kogo nam tu jeszcze brakuje? Oczywiście. Tego, co się zawsze zna na wszystkim. Mądrali. Ciekawe, czy już pouzupełniał wszystkie swoje papiery i zaraz nam tutaj jakimś mądrym zdaniem rzuci.
Oto przybyłem i powiem: Veni, vidi, vici. Jakie wici, jakie wici? Bierz się tutaj do roboty. Jak chcesz, to możesz mi pomóc w ogródku.
Zobacz, ile czas, ile jest do zrobienia. Impreza nas czeka.
Powiem wam, że w tej naszej wiosce dzieje się tyle różnych rzeczy. Smerfy pracują, uczą się, bawią, ale siedzą też na Insta i na fejsie. A wiecie, ile u nas można zrobić świetnych zdjęć, a ile filmów nakręcić? Teraz to różne rzeczy czytają te nasze smerfiątka. Podobno nawet jakaś puszka Pandory się otworzyła. Tam w tym wielkim świecie szał, a u nas błogo i spokojnie. Tylko fotograf lata z tym swoim aparatem i nigdzie się w wiosce rozłożyć na kocyku nie można, bo ten przyleci i cię atakuje. I zaraz pstryka i pstryka.
A ja sobie foteczkę zrobię i selfika strzelę.
O, i do papy sfotografuję. Chcecie zdjęcia? Dobra, zaraz zobaczycie. Przyjdzie reporter i zrobi z kimś wywiad.
A z kim, z kim?
Chyba z Lalusiem. Ma taką dzisiaj kreację, że do top model go chcą. O, idzie! Reporter, co z tym wywiadem?
Smerf reporter, co to filmy robi raz, dwa, właśnie zmierza do chatki. Chyba coś z tym wywiadem jest na rzeczy, bo sprzęt prawie niesie ze sobą. A jeśli Laluś ma udzielać wywiadu, to zejdzie im jak nic do wieczora. Przecież on musi mieć odpowiednie światło, by podkreślić piękno twarzy i ciała.
Laluś? A gdzie Laluś? Laluś, przecież za chwilę Papa Smerf przyjdzie. Gdzie jest Laluś?
Już do was idę, kochanie. Już do ciebie idę. Tylko się przejrzę w moim lustereczku.
To czekaj, czekaj.
Bardzo przepraszam za spóźnienie, ale dzwoniła do mnie Joanna Krupa, wiecie, ta lalka z reklamy. Dlatego się spóźniłem.
No i prawie jesteśmy w komplecie. Brakuje tylko papy, bo reszta już powoli zbiera się w domku. A słyszycie? Tego smerfa poznacie wszyscy.
Nie cierpię snu. Chodzić też nie cierpię. Biegać też nie cierpię. Nie cierpię roślin. Nie cierpię napojów.
Przestań marudzić. Przestań, proszę cię. Ogarnij się. Wiele rzeczy smerfy nie lubieją, ale muszą. Dołącz do naszego grona i przestań marudzić już.
Ku domkowi śpiesznym krokiem zmierza jeszcze jeden smerf. Zobaczcie, wszystkie smerfy czegoś pilnie szukają po kieszeniach. Ciekawe czego? No przecież jasne, nawet w smerfowym świecie nie może się bez tego obyć.
No i jak tam smerfy? Wszystko gotowe musi być na przyjście papy Smerfa. Ja zaraz sprawdzę i wszystko skontroluję i ocenię jeszcze.
Ważniak ruszył, by wszystko sprawdzić, a smerfy czekały tylko na papę i Zgrywusa, którzy ramię w ramię właśnie wkraczali do chatki.
Wreszcie was widzę! No kochane wy moje!
Cześć, Grymusie! A Zgrybusie, a ty czasem nie widziałeś gdzieś tu Klakiera i Gargamela, bo słyszałem, że po lesie gdzieś tu łażą.
Nie, nie! Widziałem ich nad potokiem, ale teraz podobno poszli do lasu. A ja słyszałem od Harmoniusza, dlatego tu przybyłem, bo podobno mają być tu jakieś smerfne tańce.
I zgodnie z tym, co obiecał Harmoniusz, smerfy miały ruszać w tani, bo przecież tak zawsze zaczynały się wszystkie spotkania u papy. Ale co to? Co się dzieje? Wygląda na to, że w domku pojawi się ktoś jeszcze.
Jak ja nie cierpię smerfów! Jak ja nie cierpię smerfów! Klakier! Klakier! Gdzie jesteś, kocie? Miałeś smerfów szukać, a nie biegać po lesie! A ja tu na imprezkę musiałem spać. I jedzonko pachnie, muzyczkę słychać. Klakier!
Chwili spokoju nie ma. O, widzę smerfy. Zaraz sobie pochrupiemy niebieskie ciasteczka.
Moja kochana ekipo, wracajcie! Trzeba się pokłonić. Bardzo, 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 bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że się podobało.